<laughs> Czołem ludzie. <clears throat> Witajcie w szybkiej miniserii pod tytułem Safari z Timber Mendami. Po ostatnich próbach i ostrym łomocie, jakim otrzymaliśmy od nowych mend, postanowiłem troszkę pograć sobie na czystym save'ie stalkerowym, zrelaksować się troszkę. Nic nie mam do stracenia. Misja jest prosta. Dzień pierwszy. Przygotować się troszkę, żeby było nam cieplej, przeczesać wszystko szybko. Drugi dzień wypuścić się, znaleźć timbermendy gdzieś w terenie. I dzień trzeci szturm na fabrykę konserw. <laughs> Mam nadzieję, że czegoś się tu nauczymy w tej serii szybciutko o nowym A I, bo trzeba sobie zrobić doktorat z szarych mend, skoro już mamy doktorat z czarnych. Dobra, zaczynamy przeczesywać szybko. Jest nam zimno, słabe ciuchy na start stalkera. A lutu widzę nie brakuje, myślę, że przeżyjemy na tym, co znajdziemy te trzy dni. Obejdzie się bez polowań nawet. Proszę, już czapeczka jest. No, ale trzeba będzie znaleźć więcej latareczka. Hmm. A może jak będą timber, auromendy, jeżeli tak daleko zawędrujemy. Może dzień czwarty dogram jeszcze dodatkowy dzień na testy auro timbermend. Co wy na to? Dobra, przeczesujemy i na razie plan jest trzydniowy dla tej serii. Nie więcej niż pół godziny na odcineczek. Ten odcinek będzie taki spokojny.
This'll come in handy.
No, jakiś sweterek dawać tutaj szybciutko. Zaczynamy wyglądać zacniej. No i taki spokojny dzień na przygotowanie. Oczywiście możemy na coś wpaść, bo ja będę cisnął, będę chciał szybko przebiec kluczowe lokacje. Mapy nie znam za dobrze, więc będziemy improwizować tak wokół, nie wiem, jeziora, dróg. Ale to chyba nie jest... Tutaj coś jest? Nie. To nie jest...
Starting to feel numb.
To nie jest ta cieciówka, którą żeśmy zaliczyli uciekając z tego regionu w naszej serii Szlakiem Umarłych. To jest jakaś inna cieciówka, bo są dwie, tam była chyba tylko jedna. Zobaczymy może, skoro jest tutaj więcej stuffu. Dawać. O!
Hope nobody needs this anymore.
Ale na Stalkerze i tak mamy zapałki na start, więc fatalnie nie jest.
Mógłbym zrobić to na interloperze, ale zależy mi tutaj na odzyskiwaniu zdrowia we śnie, dużo lepszym niż interloperowym. O, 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 o. Pięknie. Punkcik do punkcika. Nim się obejrzymy, będzie plus dziesięć. O właśnie. Już jest pięć do jeden. Dawać. No może lepsze będą? <laughs> O jeden. <laughs> O jedną dziesiątą. Dobra, i teraz co my tutaj zrobimy? Czy ja chcę się położyć, czy ja chcę iść dalej? Może to potnę? Nie, nie mamy czym. Zatrzymałbym się dla ciepła. Jest tylko plus dwa w zasadzie. Dobra, godzinka, nie wiem, czy to nam wiele da, ale zawsze troszkę opóźni zamarzanie i stratę kondycji. Przeczesać lokację, zebrać dobry lód, naprawić ciuchy i wtedy jesteśmy gotowi na dzień drugi. No dobra. Gdzie teraz? O kurczę, jest tam was troszkę. No ale to stalker, bardzo przyjemny, bezstresowy poziom. Polecam, jak chcecie wypocząć. <laughs> To zagrajcie sobie w stalker. Co tam się dzieje? To nie wiem, to... Czy tutaj są tylko Timberwolfy? Chyba tak, ja nie, nie trafiłem tu. Ani podczas ucieczki z szlakiem umarłych, ani podczas naszej wpadki na Stalkerze. To jest ewidentnie terytorium szarych mend. Ale dzisiaj szarym mendom mówimy nie. Jutro też jest dzień, jutro się pobawimy. Zbieram jakiś opał awaryjny. No jakoś nie ma tych patyków nie wiadomo ile. Zdaje się tutaj być ich ciut mniej jak na Stalkera, ale może to dlatego, że dopiero się pojawiliśmy. Jest trochę inny system spawnowania takich przedmiotów, zejdę tu, niż na przykład w Green Hellu, gdzie rzeczy spadają z nieba i na przykład pierwszy dzień to jest masakra znaleźć skałki. Ale widzę, że tu mają już jakieś przedefiniowane, czekające już od, zaraz od rozpoczęcia gry. Ale nie, dzięki. Flara. Zobaczymy. Przetestujemy też czerwoną flarę na mędy szare. Zobaczymy, czy jest jakaś różnica, czy w ogóle się nią przejmują.
Damn, I'm freezing.
Dobra, już znowu zamarzamy. Ale to jest stalker, możemy do trzydziestu iluś tam procent życia zainwestować. Wszystko się odzyska po dziesięciu godzinach snu. O, burek. Nie wiem, czym się tu wgliczował. Hmm, hmm, hmm. No jeszcze utknę i co wtedy? Interlands miałoby ubaw. Zgłosił taki problem z save'em, że nie mogę wyjść z budy. <laughs> Poszedłem nakarmić burka i utknąłem w jego budzie. Nie pytajcie, nie oceniajcie mnie.
Really useful.
Dobra, pyszne, dawać wszystko. Szybki ogień, będziemy to wszystko używać. Z racji tego, że jesteśmy tu tylko na trzy dni. Pięknie, też się przyda. Jak coś pójdzie nie tak, zastrzyk, wiksa. Co? Eh? No tak, kolizja. Okej, kolejny składnik na te pociski. Nie wiem, czy to będziemy mieli jeszcze czas ogarnąć. Jeżeli seria będzie mega, jeśli wam się spodoba ta seria, to mogę ją przedłużyć. Piszcie, że a, zostań, zrób jakąś amunicję, pokaż, jak to działa, pokaż nam Auroromendy, zrób czwarty odcinek o nich, piąty o amunicji. No to, to przeciągniemy.
I think I can use this.
Na razie plan jest trzydniowy. Okej, jak tu stoimy? To jest tylko dwa. Hmm. Plus dwa. A, dobra. Może jeszcze się ogrzeje? Hmm? No, nic. Dobra. Nie mam czasu. Lecimy. Odrobimy we śnie. Dobra, tam i w lewo. Tam żeśmy przyszli w odwrotną stronę. Tutaj jak uciekaliśmy na misji. O, są jakieś patolki.
It's a goddamn freezing.
<laughs> Ja tam, Astrid, nie narzekam. Ja właśnie trawię dwadzieścia pierogów. Kurde, narobiłem tyle pierogów na święta do zamrażarki, do całej wielkiej szuflady, ludzie. Dalej mam pierogi. Jeszcze wcale ich tak mało nie zostało. <laughs> Przy obecnej racie konsumpcji szacuję, że będę jeszcze jadł pierogi z końcem lutego. W tygodniu nie mam czasu ich za bardzo robić, bo albo jem w pracy, albo coś robię sobie do pracy. No, pierogów do pracy nie będę sobie robił, to już byłby mega luksus. Dobra, tutaj jest spawn szarych mend. To będzie dzień trzeci. Tutaj przypuścimy szturm na tą fabrykę. Teraz nie. Nie, nie, nie. Trzymaj się oryginalnego planu. Dzień pierwszy. Nie zygaj do Auromend. Jesteś za słaby na razie. Przejdziemy sobie przez most. Może coś w samochodach będzie. One tam są. One tam czekają. No dobra. Ciekawe, że się nie, nie bawili w jakieś mędy na moście albo coś takiego. To byłoby bardzo w stylu Hinterlands. Zrobić, zgotować nam los taki, jaki nam zgotowali na, na trybie fabularnym, tym pierwszym, oryginalnym,
Well, this stuff will come in handy.
którego potem znerfili.
Zresztą taka ciekawostka, jak sobie popatrzycie na osiągnięcia, wasze odznaki. Zobaczcie, zobaczcie, ile procent odblokowało ludzi pewne odznaki. Bardzo się zdziwicie, trzy procent ludzi tak naprawdę dostało odznaki za opuszczenie e, Wesołej Doliny w epizodzie trzecim. Czy dużo ludzi po prostu kupuje grę, poddaje się szybko? Jaka jest historia za tą grą typowego gracza? Już nie mówię weteranów nas czy coś, ale... Hmm. Dobra, fajnie tutaj w kontenerze. Ciekawe, czy to jest wiatrochronne, pewnie nie do końca. Może to też być śmiertelna pułapka, jakby nas tu miały wilki zaskoczyć, to nie ma za bardzo gdzie wiać. Dobra, zrobimy trochę wody, skoro już rozpaliłem ogień i się grzejemy, żebym wieczorem nie musiał kombinować przy domku. A litr, półtora w zapasie, żeby było, proszę, pięć stopni. Co by tu jeszcze sobie zjeść? A niech będzie jakieś gorące danie może. Ogrzejemy, narobimy zapasów i, i ruszamy na chatkę. Na domki rezydentów, pracowników zakładu konserw. <laughs> Śladami pracowników zakładu konserw. Dobra, przyspieszamy czas, nie ma tutaj co gdybać, idziemy. Chociaż nie, w zasadzie może więcej tego. Więcej. Jeszcze dwie serie zrobimy. Dobra, już jest litr w sumie i jeszcze raz i możemy iść. Dobra, bierzemy sobie na rozgrzewkę i dla ochrony. Screenika też sobie trzaśniemy, co by nie. Zbierzemy ile popadnie i w drogę dalej. Ile tego jeszcze? O! Pięknie. Też nic w tym kontenerze nie ma. W ogóle mogliby wprowadzić jakąś opcję włamywania się do tych kontenerów. Mam nadzieję, że poszerzą. Idziemy tam? Nie, nie idziemy tam. <laughs> Nie dziś. Co my tu mamy? Jak, jak z tymi akumulatorami? Nie ma. Ech, dobra, przeszukamy. A nuż jakiś batonik się trafi.
Też nie ma, patrzcie. Tak odważnie te akumulatory w autach były i już ich nie ma. Aż tyle, co kiedyś. Nic z tyłu. O, proszę bardzo, ten jest otwarty. I lecimy dalej. O, zamarzanie nam spowolniło. Jest cieplej, musi być pod wieczór.
This'll come in handy.
Ja na skórę. Naprawimy te buty, co znaleźliśmy, fajne. Kolejny bagażnik. Tu akumulator. Patrzcie, nie ma. Co ja mam? Chodzić z piętnastokilogramowym akumulatorem z innego regionu? <laughs> Oczywiście jak macie akumulator i, i zamierzacie go wykorzystać do wyrabiania, to nic pod paką, pod śniegiem nie ma. Co te kolizje? Kurde, hinterlands. Jeżeli zamierzacie tutaj wytwarzać pociski, to przetwórzcie swoje akumulatory od razu. Otrzymacie ołów bodajże i będzie wam znacznie lżej.
Hope nobody needs this anymore.
O! A to jest, a to jest łuska tylko. Tutaj coś? O, pięknie, kalorie przed snem, pod śniegiem nic. Dobra, jak teraz? Tam chyba nie będziemy kombinować, nie dziś przynajmniej. Idziemy od razu do rezydencji pracowników fabryki konserw.
Hot.
A co my tu mamy? Jakieś boje? A to są rezydencje. Hehehe. Też mi rezydencje. Chociaż nie pogardziłbym taką chatką. Mógłby, ktoś mi mógłby sprezentować. Bardzo chętnie przyjmę taką chatkę w Kanadzie nad zamarzniętym nawet jeziorem. Nie będę narzekał, obiecuję. Odpłacę się, nagram serię T L D na żywo. <laughs> Ktoś coś pisać?
Hmm. Okay.
Bardzo chętnie. Dobra. Czy tutaj coś będzie? Myślałem, że znajdziemy zestaw do szycia. Na razie nie mamy. Co to będzie? Nic nie będzie. Nic. Dobra, idziemy. A nie. To tutaj se pójdziemy. Spać. Ale mamy czas. Mamy jeszcze trochę paska ciepła. Co tutaj jest? Brzeg? Zobaczmy. Będzie brzeg? O tak, biegnie tak woda. Aha. No fajnie, na granicy postawili. Uuu. Dobra. Mogłem w zasadzie zostawić szmatę. To zostawię patolka jako znacznik. O, też postawili. Bardziej przemyślany sposób niż na innych mapach.
Jesus, it's cold.
Zobaczymy, co nam zniszczona tutaj latarnia zaoferuje. Jest coś jeszcze w łódce? Pytanie. Jest? Nie ma? Nie ma. No to do latarni. W latarni bodajże macie sześcioslotową kuchenkę. Sześciopalnikową, sorry za zapożyczenia. To nie ma nic. O! <laughs> E, się bawią. Jeszcze żeby siekiera była wbita, tak jak na przystani chatki alpinisty. Też bym się ucieszył. No ale nie ma, trudno. Rozejrzę się tutaj, czy coś nie rośnie fajnego do ścięcia. Co prawda nie mamy czym ściąć.
Oh, so cold.
Oj, biedno Astrid. No i tych patoli wcale nie ma jakoś tak dużo. Co tutaj mamy? Ciekawe. By Hinterlands wprowadziło jeszcze mocniejszą wersję burzy. Chciałbym. Chciałbym taką burzę, że nie widać wyciągniętej ręki. Bo są takie burze. Ludzie ćwiczą do takich warunków, chodząc z białym wiadrem na głowie. Bo dosłownie tyle widzicie w takich warunkach. A te burze w nowej wersji, w nowszych wersjach T L D to już takie, takie nudnawe te burze. Wieje, piździ faktycznie, ale widać wszystko. Tekstury przebijają przez ten śnieg. Jaka łatwizna. Mgły też już nie takie jak kiedyś. Są gęste, fakt, ale już nie trwają tak długo, nie zdarzają się tak często. Nie mają swojej własnej, dedykowanej, złowieszczej muzyki. Dobra, tutaj też chyba za specjalnie nie. Opchajmy się już na tą wieżę. Patrzę po schodach, patrzę po barierkach, bo jak tak odkładają rzeczy, a nuż jakiś nabój, śmieszek jakiś z Hinterlandu schowa, to ja chcę go znaleźć. Ale chyba nie ma. Proszę bardzo, tak to wygląda z góry. Tam cel na dzień trzeci w oddali, to jakaś wyspa. Hmm. Kurczę. Kajak i opcja popłynięcia do takiej wysepki. Powiedzmy z jakimś systemem ryzyka, że możecie faktycznie popłynąć na taką wyspę kajakiem, ale jak już coś się stanie, to, to praktycznie bilet w jedną stronę. Dobra, w tych śmieciach liczyłem, że coś będzie, ale nie za specjalnie kolizji, tylko więcej problematycznych.
O! Nowa muzyczka. To ja się przymknę na chwilę. Posłuchajmy. Okej. Jest.
I'll take it.
Dobra. O, przeszły mnie ciary. Dawno mnie nie przechodziły ciary w tej grze. Ale dodali nową muzę. Zadziałało. Dobra, pniemy się dalej. Bo tu bodajże było coś cennego. Oj, spychają te kolizje do brzegu. Aż strach iść. Uuu, wysoko. Jest, jest. I paczuszka dla nas. Widoczek z góry. Ej, tylko jeden?
I think I can use this.
No co?
Thank you.
O, zegarek. No ładuj zegarek, ma tylko piętnaście... A, zostawiłem stoper. Aż. Dobra. Zabieramy się stąd. No, całkiem fajna muzyczka, bardzo klimatyczna. Ta sama babeczka zrobiła. Co, wszystkie oryginalne poprzednie kawałki. Okidoki. Wziąłem pochodnie, bo się przerobi na patolka. <laughs> A patolków tutaj coś mało. Dobra, w takim wypadku zmierzamy już chyba do spacia. Może ewentualnie jakiś napraw przed snem. Ale jeszcze ta chatka rybacka. Z którędy? Nope. Huh. A?
No dobra, mam nadzieję, że tu jakichś labiryntów ze słabym lodem nie ma. Idziemy po białym na w razie czego. Tam jest to, co ja widzę? Ta kikut sobie tam rośnie, drodzy Państwo, ale my tutaj nie przyszliśmy walczyć. My tutaj dla nauki jesteśmy. Na pewno wilki to zrozumieją, jak zobaczą, że nie jesteśmy uzbrojeni, tylko z kamerą wśród zwierząt na pewno zajmą się swoim interesem. <laughs> Tia, ciekawe, czy tam można dojść. Może osobna sesja glitchowania nowej mapy? <laughs> O, pięknie.
Hmm, what have we here?
Też, o, teraz tylko strzelbę znaleźć. I możemy spuścić łomot wilkom. Tylko że ta sesja nie jest o mordowaniu nowych wilków, ta sesja jest o życiu z nowymi wilkami, gdy nie mamy wyboru, gdy nie mamy broni, gdy mamy tylko podstawowe rzeczy.
There we go. Useful?
Okej, tam chyba niedźwiedź sobie właśnie za górkę wszedł, więc zdaje się wracać do domu. Czyli mamy czystą drogę aż do, aż do domu, bo on tutaj potrafi podejść.
Let's see that.
Więc będziemy używać jedynie ognia, pochodni, flar, takich rzeczy. Starych e, exploitów. Zobaczymy, czy to dalej hula wszystko. Chciałbym zobaczyć kod nowego Timberwil-, Timberwilka. Ciekawe, jak bardzo się różni od czarnych. Weźmiemy kamienie, bo to też coś, co będzie nam przydatne podczas testów zachowań tychże stworów. I w zasadzie dzień pierwszy nam tutaj powoli dobiega końca. Taki spokojny dzień, wiem, troszkę przycisnąłem Astrid, ale odrobi to we śnie. Więc to, to co widzicie w tym odcinku dziś, takie preludium do tego, co nadchodzi. A będziemy ryzykować masakrycznie, tak wam powiem tylko. Będziemy prowokować timberwilki.
Robić notatki. Co ile zabieraj. To kąśnięcie, tamto kąśnięcie. Kiedy atakują, kiedy przestają, kiedy się zatrzymują, kiedy anulują, kiedy uciekają, kiedy się wycofują, kiedy się rozpraszają. <laughs> Tak, wszystko przebadamy. Dobra. Eee, czy ja chcę palić ogień? Ja w zasadzie... Hmm. Gdzie jest wiatr? Nie. No tak, tu nam nie pozwolą. Tu nam pozwolą w zasadzie. Eee, ale pochodnia już zgasła. Eee, nie ma sensu. Zebraliśmy wodę, zebraliśmy puszki, do jutra przeżyjemy. Będziemy się martwić chyba w, w trasie. Proszę bardzo, zabite dechami. Żeby oni zaczęli rozszerzać te istniejące rzeczy, które już są na mapach, te zabite dechami domy, to mogą być potencjalne nowe miejsca do przeszukania. Z jakąś mechaniką kluczy czy łomu. Te kontenery, lokomotywy. Kurde, ciemno tu jest. Kiepsko widać. Nie mamy czym palić za bardzo. Szkoda, że ta pochodnia zgasła. No, będzie ciężko coś tu wypatrzeć. E, przełączę tutaj troszkę jaśniej wam.
This stuff will come in handy.
Nie bójcie się, moja gra tak brzydko nie wygląda w rzeczywistości. To jest tylko lekkie udoskonalenie dla was, żebyście widzieli i potem mogli mnie okrzyczeć, że a, tam było przecież coś, jak mogłeś przegapić? E, dlatego, że ja widzę tak, a nie tak. <laughs> Więc dlatego coś może przegapiłem. I pewnie w edycji sam coś, czegoś się doszukam. Dobra, trzeba byłoby tutaj poogarniać, bo trzeba ugrać parę stopni Celsjusza. Dobra, pozysk skóry. Co tu jeszcze do zezłomowania ludzie mamy? To trzeba naprawić koniecznie. Za pierwszym razem. Za pierwszym razem, a nie dziś. <laughs> Może za dnia, bo zaraz zajdzie słońce i tylko zmarnuję czas. Naprawmy coś, co się szybciej da ogarnąć. Hmm, miech, będzie. Dawać mi to. Na żyletki. Na żyletki.
I'm so tired I could lay down right here.
Jeszcze ktoś? Nie ma za bardzo już co. Hmm.
Pojedzmy, popijmy i, i mamy dziś dzień pierwszy odfajkowany, w miarę produktywny. Jakieś ciuchy są, jeszcze może z rana coś się naprawi. I możemy ruszać, zaczynamy badać teren trochę. Jutro tak bardziej poznawczo te partie, które żeśmy omijali dotychczas. Zobaczymy, czy da się gdzieś tam wyjść poza jaskinią do góry. Bo jaskinią niestety tylko wyjście. Ale to będziemy badać jutro, słuchajcie. Co tak ciemno jest? To śpi to jeszcze. Ma być jasno. <laughs> Nie będę się żegnał z ludźmi po ciemku. O właśnie. No dobra, pierwszy dzień za nami, drugi dzień przed nami, słuchajcie. Podobało się, nie podobało się, wiesz co czynić. Zostaw lajka, motywuje to bardzo do działania i jutro ruszamy w trasę. Trzymajcie się. Adios.